Nie. A ile macie lat?
Ogólnie to siema, tutaj zapiekanka, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to tutaj wyświetla się czerwony przycisk, mam nadzieję, że go kliknąłeś. I, i co? I, I to jest kolejny vlog. Myślę, że wczorajszy wam się spodobał, już wracam z vlogami, bo mamy wakacje, jest czas i ogólnie jest, jest moc.
Jest moc.
I ja sobie jadę naszym pojazdem. Hulajnoga plus wózek V dwa. Nie, nie skręcaj tak, no patrz, patrz, no jedziemy sobie tutaj. E, jedziemy do sklepu i ogólnie... Ile jedziesz? Jest stan, ło, szesnaście na godzinę, no. Jedziemy sobie i, i klap. Oje, ale chlapie tu. Chłopie, całe bru... Nie tak szybko, bo mi błotem na mnie. Wszystko do prania. Ja pierdzielę. Mama mnie zabije. No. Ty tyle, ale... Jestem usrany, ja pierdzielę. Ej, nie możemy jechać tędy. Debilu, nie wiem jak jest się ubrudzony, ja też. No, jesteśmy bardzo brudni. Zaparkowaliśmy właśnie pod sklepem, zaparkowaliśmy tutaj na miejscu parkingowym ładnie. E, I o, o, to Kasper. No. Yy, pozdro, idziemy do sklepu, siema. Pan Kasper sobie jedzie tam. A ja sobie tutaj popijam, nie powiem co. No, nie mogę. I, i co, siedzimy sobie, powiem wam tak. No... No fajna sprawa, naprawdę wózek jest świetny. Pan Kacper tam śmiga normalnie. Z dwadzieścia na godzinę zawrotna prędkość, kurde, wiatr we włosach. Każdy niewłaściwy ruch to jest śmierć na miejscu, naprawdę. Ale powiem wam, no fajnie się jeździ, polecam takie. No i, i chipsy mamy. A to pan Kacper, dobra. I, i co? I tyle. Nagrywam teraz. No i, i sobie siedzimy tutaj. Pada deszcz, pogoda nas niemile zaskoczyła, bo na początku nie padało, dosłownie. I potem jak on przyjechał, to zaczęło padać. I lipa weszła, no taka, że, że zaczęło lać. Sobie siedzimy i, i deszcz kropi, ale w sumie to nie kropi tak, nie wiem, tak nijak. No i, i napiszcie jeszcze, co sądzicie o takich odcinkach, bo, bo ja nie wiem. Jeśli się wam podobają, to like i, i piszcie w komentarzach. No. My idziemy na ławkę gdzie indziej, czekać na ludzi.
Piszcie pomysły na serię.
No z tym na przykład oto tutaj wózkiem jadącym sam, sam jedzie ludzie, sam jedzie. Nikt mu nie pomaga, nikt go nie pcha. I jedzie.
A tutaj się coś buduje. No. I, i zostawcie lajka. Ja tutaj jadę sobie wózeczkiem i jedziemy do ludzi, bo widzimy ludzi i idziemy ich spytać o co sądzą o naszym świetnym pomyśle na pojazd. No. Oni tam są jeszcze?
No.
Nie widać ich. No, jak tutaj dobrze widzicie, pod moim ciężarem wytrzymuje, ja jestem ulany, tak. I pod moim ciężarem wszystko wytrzymuje i jedzie, więc jest dobrze. I, i znowu to powiem, jak wam się... Powiedzcie, czy takie vlogi mają sens. Jak mają sens takie, że ja sobie jadę i gadam do was i, i opowiadam tak jakby o tym, co się u mnie dzieje, to jak to wam się podoba, to tak. To powiedzcie, dla mnie to jest y, przyjemność robić takie rzeczy.
Tak, nie.
I, i no, no gdzie ty wjechałeś, bambusie? Krzaki tu wjechał. Poczekaj, trzeba zejść.
O, dobra.
Co za łeb. Dobra, bo tam jacyś ludzie idą, dobra. To ja biorę kamerę tak.
No? I to jakiś las?
Wezmę kamerę tak w dół.
Cholera, dobra, żyje.
I się zapytam.
Chodź, dobra, chodź.
No. Złoty pojazd. Dzień dobry. Możemy prosić o opinię naszego wózka?
W jakim sensie?
A tutaj nasz wózek elektryczna hulajnoga. I, i, i sobie tak jeździmy.
Nie, spoko. Dobry pomysł.
No. Świetny.
Nie. A ile macie lat?
<laughs> trzynaście.
I taki pomysł?
No, kreatywny, nie?
No, o, ja już za to, ja już za to wam się kłaniam.
Przy pani. No, dziękuję.
O. <laughs>
Miłego dnia, do widzenia. Opinia się udała, jest git.
Pokaż, jak to.
Udało, poczekaj. Udało się. Nie wiem, udało się, ludzie. Jestem szczęśliwy z naszego, jestem kreatywny i jak na trzynaście lat jestem bardzo dobry.
Ja też.
No, on też jest kreatywny. Miłe, miłe słowo starszej osoby normalnie, jestem szczęśliwy. Zostawcie lajka. No, siema. Dzień dobry. My tu przyszliśmy zapytać, co państwo sądzi o naszym wózku. Do hulajnogi elektrycznej przyczepiliśmy. I tutaj, no, dwieście pięćdziesiąt.
Bardzo dobry. Ile ma udźwig?
dwieście pięćdziesiąt kilo. I sobie tutaj jeździmy, hulajnoga, hulajnoga elektryczna i sobie można jeździć.
Słuchaj, jak mój wnuczek miał samochód, to pierwszy nikt nie miał. Ten, wiesz, taki ten mały, ten na baterię.
Mm.
To jeszcze Paweł to tutaj
Dzień dobry. Chcieliśmy tutaj pani zapytać o opinię naszego wózka. Tutaj do hulajnogi elektrycznej przyczepiliśmy wózek sobie i jeździmy.
Tak, no i fajnie.
No, tutaj do sklepu można fajnie jeździ.
Oczywiście.
dwadzieścia na godzinę tam można pojechać. Wystarczająco. No. Dobrze, to miłego dnia. Do widzenia. No.
Niby najgorsza reakcja w sensie pod względem otwartości. Najgorsza reakcja pod względem tego, ile powiedziała. Bo tak ogólnie to no. Ale widzicie, ludzie lubią nasz wózek. No ale dobra. I, i powiem wam, te reakcje bardzo ciekawe. I to chyba tyle będzie z dzisiejszego dnia. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to tutaj macham ci czerwonym przyciskiem. I zostaw lajka, wpadaj na Instagrama.
Na mojego też.
Dobra, to podam w opisie. No i, i, i my lecimy do domku montować odcinek i jeśli takie day, jeśli chcesz takie daily z takich luźnych vlogów, to pisz w komentarzu, ja z chęcią poczytam i odpowiem. No dobra, to tyle na tym świetnym vlogu i, i do widzenia. Siema.